Aby zmienić wielkość ikon w telefonie Google Pixel dziewięć a, najpierw musimy wejść w ustawienia naszego telefonu. Następnie możemy wybrać wyświetlanie i dotyk i w tym miejscu znajdziemy rozmiar interfejsu i tekst. Zwiększając bądź zmniejszając rozmiar wyświetlanych elementów, zmieniamy także rozmiar ikon, tak jak tu widać. Natomiast wpływa to również oczywiście na rozmiar wszystkiego innego w naszym telefonie. Możemy także wejść w ustawienia tapeta i styl. Następnie przechodzimy do ekran główny w prawym górnym rogu, schodzimy niżej i mamy siatkę aplikacji. Jeżeli będziemy zmieniać siatkę aplikacji, to będziemy również zmieniać rozmiar ikon, na przykład korzystając z trzy na trzy, oczywiście te ikonki będą bardzo duże, w przypadku dwa na dwa będą największe w sumie, jakie są chyba możliwe. I tak samo możemy oczywiście zmniejszyć, korzystając z innych siatek, które na przykład mają pięć na pięć bądź cztery na pięć. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.